Jej zakończeniu relacja z turnieju piłkarskiego Sparta Winter Cup w Złotowie. Na dziś to wszystko. Ja się z Państwem żegnam. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Jakub Sierakowski, Rozmowa Kuriera, witam Państwa. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest Shihan Krzysztof Skwierawski z Okinawskiej Sztuki Samoobrony w Jastrowiu. Witam Pana serdecznie.
Dzień dobry.
Zanim przejdziemy do tajników karate, bo tutaj mam dużo pytań w tym temacie, chciałem zapytać o Pana osobiście, bo zdradził Pan poza kamerami jeszcze, że Pana przygoda z karate trwa już, no ola Boga, ćwierć wieku. Jak to się zaczęło, że Pan się tym karate zainteresował i od tylu lat już konsekwentnie Pan trenuje tę sztukę walki?
Po prostu można powiedzieć, że to była w pewnym sensie miłość od pierwszego wejrzenia. Jeśli chodzi o to, byłem raz na pewnym zgrupowaniu innego stylu, karate. Tam poznałem swojego pierwszego mistrza. On mnie po prostu zafascynował, bo zawsze byłem przekonany, że te style okinawskie takie mało skuteczne, takie to tam tylko staruszki ćwiczą, takie wolne ruchy i tak dalej, i tak dalej. Ale mistrz właśnie mój świętej pamięci sensei Andrzej dosłownie na mnie zademonstrował skuteczność tych technik. To po prostu, no, można powiedzieć, że nawet bardzo.
To chyba bolało.
Byłem u kresu wytrzymałości. Taki pokaz to trwał chyba 2 minuty, ale wtedy się dowiedziałem, że po prostu chcę to kontynuować, do ile tylko mi sił starczy do końca życia.
I wtedy Pan poznał karate i zaczął się Pan uczyć, a kiedy pojawiła się w Pana głowie myśl, żeby to samemu zacząć nauczać karate?
No samemu, no to można powiedzieć gdzieś od przyszłego roku, gdzieś tak od października, tak zacząłem, można powiedzieć, dojrzewać do tego, żeby to zacząć przekazywać. No i też oficjalnie dostaliśmy właśnie zgodę na nauczanie, można powiedzieć tak, mas cywilnych. Do tej pory się tam głównie w poprzednich latach zajmowałem nauczaniem, można powiedzieć, takich treningów reprezentacyjnych, gdzie uczyłem służby tam mundurowe, jednostki specjalistyczne, pokazując właśnie techniki, lecz które nie są dostępne, można powiedzieć, na realia samoobrony na ulicę, no bo wiadomo, kwestie prawne i tak dalej, i tak dalej. No i w pewnym momencie pojawiło się, że mógłbym też, właśnie tym bardziej, że my mieliśmy otwartą drogę do nauczania tutaj naszych obywateli. I wtedy właśnie pomyślałem, że może coś by się w moim rodzinnym mieście udało coś się otworzyć. I tak to się zaczęło właśnie od października i na razie jakoś małymi kroczkami idziemy do przodu. Czasami było więcej ludzi, czasami było mniej.
To może za chwilę przejdziemy do szczegółów tego, jak to się zaczęło w Jastrowiu, ale chciałem dopytać o tę okinawską szkołę, którą Pan reprezentuje, bo jak się okazuje, Pan jest jednym z 6 osób na świecie, która ten styl poznała.
Tak.
Czym on się charakteryzuje, czym się różni i też jak to się w ogóle stało, że Pan jako ten szósty człowiek na świecie poznał tajniki?
Czym się charakteryzuje? Jeśli chodzi o układ treningu, jest bardzo zbliżony do podobnych styli karate. W zasadzie nie odbiega, bo mamy też elementy tam walki z cieniem, tak zwane kata, tam kihon. Mamy też rodzaje walk takich umownych, czy tam wolnych walk, to się nazywa kumite. Wyróżnia się, można powiedzieć, że dużo jest przerabianych elementów samoobronnych zawartych z technik kata. To jest, kata to jest w ogóle naszą bazą, naszą podstawą, żeby rozwijać właśnie elementy samoobronne. Charakteryzuje się też krótkimi pozycjami. Nie są u nas długie jakieś rozciągnione pozycje, nie wykonujemy spektakularnych kopnięć. Tak, na przykład taekwondo prezentuje szeroką gamę.
Czyli efektywne, a nie efektowne.
Tak. Mhm. My skupiamy się na skuteczności i na realności. I nasze ruchy, można powiedzieć, od jakiegoś tam stopnia zaawansowania są jakby takie krótsze, skrócone i tak dalej, nie? Wszystko chodzi o to, że pod realia, bo wiadomo, długie ruchy nie mają racji bytu na ulicy i tak dalej, kiedy walka to toczy się z reguły z zaskoczenia i musimy działać instynktownie i natychmiast, także nie ma możliwości wyprowadzać jakichś kopnięć. Dużo też nasz styl też charakteryzuje się tak jak style okinawskie, elementami utwardzającymi, wzmacniającymi nasze ciało. To się nazywa hojo undo ogólnie, trening z przyrządami. Też mamy dużo, przerabiamy na każdym treningu kote kitae i ashi kitae, czyli to są elementy, te pierwsze kote kitae wzmacniające górne partie ciała, gdzie tam uderzamy siebie nawzajem ręka o rękę, czy tam po brzuchu, czy tam po plecach i tak dalej. Oczywiście w kontrolowany sposób, nie tam, że pach na maksa.
Czyli karetka nie musi przyjeżdżać.
<laughs> Dokładnie. Tak samo nasze nogi. No wszystko to ma na celu właśnie wzmocnienie ciała przed uderzeniem napastnika i tak dalej. Na tym to też właśnie polega, jeśli chodzi o to. A nasza przygoda, no to jak to się stało w ogóle, to jest temat, można powiedzieć, <laughs> no, na książkę, musiałem naprawdę długo opowiadać.
To brzmi ciekawie. To prosimy tak w skrócie, bo niestety.
W skrócie po prostu to było właśnie w ten sposób, że pojechałem, ćwiczyłem kiedyś Shotokan, pojechałem na seminarium, też do Poznania właśnie się odbywało seminarium w Poznaniu. I tam mistrz poznałem, jakiś, już nie pamiętam, jakiś tam jeden kolega mi powiedział, że tutaj jest taki pan, co ćwiczy właśnie też jakiś inny styl, może chciałby się tam pokazać, czy coś zaprezentować. No i po prostu odważnie podszedłem, zapytałem się, przedstawił się, kim jest i tak dalej, i tak dalej. Zaciekawiło mnie. I tak nawiązaliśmy dyskusję, czy to skuteczne, czy to nieskuteczne, to niewiele mówiąc, powiedział, no to chodź ci zademonstruję. <laughs> I demonstracja trwała około 2 minut, to pamiętam jak dzisiaj, po której ledwo się z ziemi zebrałem. No i wtedy właśnie wiedziałem, że to jest to, co bym chciał. No i tak zapoznałem się, dowiedziałem się właśnie, że on jest tutaj z okolicznych okolic, pochodzi.
No i poprosiłem, czy by mógł przyjeżdżać do mnie, po prostu mnie nauczać, czy ja bym mógł tam do niego przyjeżdżać. I tak się nawiązała między nami współpraca, wieloletnia przyjaźń, która trwała aż do jego śmierci. W pewnym momencie mnie zaanonsował, można powiedzieć, też tam na Okinawie u mistrzów. Później pomógł mi sprowadzić mistrza do Polski. Do Poznania odbyło się międzynarodowe takie seminarium w 2006 roku. I od tamtej pory właśnie można powiedzieć mistrz w uznaniu tam, że w pewnym tam zasług do takiej godności mnie wyniósł, że oficjalnie mogę powiedzieć, należę do ich, jestem członkiem ich rodziny.
Zasług? Umiejętności?
Jednym z właśnie z 6 przedstawicieli na całym świecie tego stylu.
A chciałem zapytać, może teraz trochę bardziej ogólnie o karate, bo pan poruszył ten wątek, o który właśnie chciałem pytać, że karate to chyba nie tylko nauka samoobrony, nauka sztuki walki, ale to też ogólnofizyczne ćwiczenia i pomoc w poprawie naszej kondycji chyba także.
Tak, tak. Karate buduje też nasze ciało, wzmacnia, można powiedzieć, organy wewnętrzne. Jest dobre też dla astmatyków, bo mamy specjalny sposób tam oddychania przeponowego, gdzie to właśnie też pomaga leczyć astmę. Mamy takie też przypadki. Pomaga zachować ogólną kondycję, sprawność fizyczną. Na przykład z doświadczenia też wiem, jak byłem młodszy, jeszcze tak nie ćwiczyłem poważnie czy coś, w zimie bardzo mi ręce marzły i nogi. A poprzez właśnie te odpowiednie takie napinanie, rozluźnianie mięśni na treningu poprawia się właśnie układ krążenia.
Czy poprawia krążenie też.
Poprzez te nasze, jak my to mówimy potocznie, opukiwanie siebie czy coś, wzmacniamy nasze ciało, że kości stają się bardziej odporniejsze na złamania, tak samo ze stawami.
A karate jest dla każdego? Każdy może zacząć trenować?
Jeżeli zależy, wszystko zależy od danego stylu, bo w danym stylu różnie to się odbywa. Nie będę się na ten temat wypowiadać, bo w naszym stylu mamy ludzi w Europie grubo po 80, którzy właśnie ostatnio dostałem wiadomość, zdali stopnie mistrzowskie.
Może w tym pańskim, jak to wygląda?
Mówię, styl jest bardzo przyjazny, mówię, bo nie ma jakichś tam, mówię, głębokich wykopów, głębokich pozycji, także nie wymaga jakichś tam, jak w stylach na przykład kung fu czy coś, niektóre muszą prezentować tam odpowiednią gibkość ciała i minimum 2 lata muszą się rozciągać, żeby być dopiero wprowadzani tam, nie? W tę <clears throat> sztukę walki. U nas od początku, od pierwszych zajęć adept przychodzi i poznaje podstawowe techniki i tak dalej.
A jak wygląda kwestia, nazwijmy to, duchowości w przypadku karate? Bo Azja, Daleki Wschód, kojarzy mi się, że medytacja, te kwestie właśnie duchowe są istotne. Rzeczywiście jest coś w tym? Poświęcacie też Państwo na to czas?
Mamy też, mamy oczywiście.
Jak to wygląda?
Siadamy sobie, jest taka zbiórka przed treningiem, siadamy sobie wszyscy, Po japońsku, seiza tak zwanej pozycji. Następuje chwila medytacji, to jest związane właśnie z aspektem zen. Jednak to tam troszkę też jest. I staramy się wyciszyć, uspokoić, zapomnieć, co się działo właśnie i przystępujemy do właściwego treningu. Na koniec to wygląda znów odwrotnie. Staramy się znów po treningu <laughs> wyciszyć, uregulować oddech, żeby jak wyjść już naładowanymi bateriami. Jeśli chodzi o aspekt filozoficzny, to na filozofii aż tak styl nasz się nie skupia, z racji bytu. Po prostu w samoobronie nie ma aspektu filozofii, tam po prostu jest krótka walka i nie ma czasu na myślenie w ogóle, jeśli chodzi o to.
Nie ma czasu na myślenie. To może przejdźmy teraz do tej kwestii, którą pan też poruszył, czyli zajęć, które pan prowadzi od kilku miesięcy. Jak to wygląda dokładnie w Jastrowiu? Ile razy w tygodniu macie zajęcia? I co dokładnie na nich robicie? Znaczy, no to już chyba trochę pan powiedział też.
Dwa razy w tygodniu ćwiczymy, tu właśnie na tej sali, we wtorki i w piątki na godzinę 17 do 18:30. Grupka jest bardzo mała. Można powiedzieć, że jeśli chodzi też o rangę naszą światową, to nie skupiamy się na dużych masach, dużych sekcjach prowadzeniu, bo wychodzimy z założenia, im mniejsza grupka, tym instruktor może bardziej poświęcić swój czas dla każdego ucznia. I trening odbywa się, no najpierw mówię, jest jakaś tam, jeśli chodzi o części składowe, to jest rozgrzewka taka ogólna, rozwojowa. Jest właśnie kihon w miejscu, czy tam ćwiczenie technik na sucho, potem to się robi w przejściach, podstawowe te techniki. Następuje potem trening form kata, odpowiednio do danego poziomu. I w międzyczasie też się przerabia różne właśnie te elementy, właśnie te wzmacniające, tak i tak dalej, i tak dalej. Przerabiamy też właśnie jakieś walki umowne, kontrolowane. To wszystko jest podkreślone pod dany poziom techniczny danego uczestnika.
A struktura wiekowa jak wygląda? Czy każdy może przyjść? Bo tak jak pan mówił, nawet 80-latkowie zdobywają mistrzostwa, czyli dla każdego to jest.
Tak, tak. No, jestem jedyną, można powiedzieć, sekcją na całym świecie, która uczy dzieci, poza Okinawą. Na Okinawie tam oczywiście w tym rodzinnym dojo, miejscu nauczania właśnie.
państwa Miyagich, no to oni właśnie ćwiczą swoje tam dzieci, swoje pokolenie. A z tego co wiem, w zeszłym roku rozmawiałem właśnie z przedstawicielami naszymi, no to nie ma. Oni uczą właśnie młodzież i głównie skupiają się na dorosłych, nie? Ja jestem właśnie pierwszy, kto prowadził taki program ogólnorozwojowy z elementami karate właśnie dla dzieci. I od 5 lat wzwyż można u nas się uczyć.
I jak to wygląda w Jastrowiu? Czy jastrowianie już zakochali się w karate, czy na razie tak po krok po kroku musi pan tę miłość im przekazać?
No niestety, jeśli chodzi o frekwencję, no to mówię, sekcja jest dosłownie 5 osób na dzień dzisiejszy. Było troszkę więcej, ale się trochę wykruszyło. Jeśli chodzi o to, ciężko się jest przebić. Tłumaczę sobie tym, że może w Jastrowie jest dużo różnych właśnie zajęć sportowych, co właśnie ze znajomymi rozmawiam, to że dzieci mają już czas zagospodarowany, nie chcą po prostu przychodzić, ale też mówię, znam sytuację też z innych większych miast, tutaj właśnie jeśli chodzi o Polskę, no to instruktorzy właśnie znajomi mówią, że to samo jest, ciężko jest w tych czasach.
A może problem tkwi w tym, że karate jest gdzieś marginalizowane, bo chciałem też pana zapytać taką ciekawą i zarazem smutną kwestię Doroty Banaszczyk. Pierwsza polska złota medalistka Mistrzostw Świata w karate. Była dosyć duża afera związana z tym, że ona nie dostała pieniędzy w ogóle za ten tytuł, musiała się przygotowywać za własne pieniądze. Nawet tutaj mam taki cytat, powiedziała, że czasami czuje się jak idiotka w kontekście tego, że musi sama wykładać cały czas pieniądze. Może w tym jest problem, jakby pan to ocenił, czy karate jest traktowane w Polsce z należytą powagą, czy może są tutaj braki?
Ciężko mi ocenić, bo nie jeżdżę tak po innych sekcjach, jak to jest w innych strukturach organizacyjnych. Nie wiem, jak to wygląda. Natomiast wiem, jeśli chodzi o Jastrowie, że jest tutaj rozwinięta sekcja inna, innego stylu karate, ale ona już działa od naprawdę wielu, wielu lat i jakoś jest popyt na to. Jeśli chodzi o nas, no to nie wiem, jak to będzie. Jestem dobrej nadziei, mam nadzieję, że jakoś to wszystko jakoś się dobrze potoczy.
A wierzy pan, że takie postacie jak Dorota właśnie Banaszczyk może rozpropagować karate, jak chociażby Krzysztof Piątek, teraz Milan?
Na pewno. Na pewno, na pewno wierzę. Ci ludzie, można powiedzieć, w telewizji często jest pokazywane. Sam zauważyłem to, różne inne sporty, a właśnie jak pan mówił, marginalizowane właśnie są ogólnie sztuki walki, mało jest pokazywane w telewizji i tak dalej. Troszkę mnie to smuci, bo jeśli chodzi o Polskę, to Polska naprawdę mają świetnych zawodników w innych stylach, którzy startują w zawodach, zdobywają mistrzostwa nawet świata, są świetnymi zawodnikami, świetnymi trenerami.
Ale dlaczego jest taka sytuacja? Nie mam pojęcia.
Może już powoli kończąc naszą rozmowę, wlejmy trochę optymizmu. Chciałbym pana prosić o takie ostateczne, powiedzmy, zachęcenie ludzi, naszych widzów do trenowania karate. Jak to można zrobić, żeby zacząć dbać o własne zdrowie i zarazem czuć się bezpiecznie na ulicach.
No to serdecznie zapraszamy wszystkich na nasze zajęcia we wtorki i piątki na godzinę 17 do Jastrowia. Warto jest ćwiczyć, czasy są ciężkie, nawet znajomi z różnych tam jednostek powtarzają, że warto takie znać, mieć umiejętności. Kiedyś było nawet w szkołach przysposobienie obronne i też tam takie elementarne było prowadzone. Także serdecznie zapraszamy, można zdobyć jakąś lepszą kondycję, czuć się przede wszystkim pewnie i bezpiecznie, idąc ulicą, mając jakąś gwarancję, że w trudnej, skrajnej sytuacji sobie poradzimy. Także serdecznie zapraszam Państwa.
Oczywiście dołączałem się do tych zaproszeń. Shihan Krzysztof Skwierawski z Okinawskiej Sztuki Samoobrony w Jastrowie był moim i Państwa gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia.